Studzi mnie śpiew porannych kropli, dnia, co właśnie odczarował mą ukochaną noc. Powieki brzmią melodią, jaką zagrał im wiatr, a smukłe stado u stóp spija resztki życia, dzieleniąc się soczystością swą, u szczytu wznosząc portret tego, którego zwiesz Per Amour. A on w majestacie promieni swych zasłania widok. Zawołam, hej, hej, z nadzieją, że usłyszysz, bo gdy nadejdzie noc, znów będziesz myśleć, że jesteś sama.